Biorę barbarzyńcę.
A jakie to są klasy? No cześć, to jest PlMar razem Blasem Kozako.
Cześć, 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 cześć.
Uuu, fajne, też biorę barbarzyńcę.
To zaraz.
Łotrzyk. Kamienna łopata.
Nie ma tutaj takiego.
Dobra, już mam barbarzyńcę. Ciasteczko. Okej, jesteśmy w piernikowym landzie. Fala numer 1. Haha, zabiłem. Gdzie oni są? No.
Ja mam 0 pieniędzy.
Mam 2, 31 mam.
A podzieliłbyś się jedzeniem, jakbyś miał, a ja bym nie miał?
Jakbym miał, to tak. Ale na razie nie mam. Kradnij mobków.
Jakie kradzie, nie! To jest głupie. Kradno.
Mam 30.
Ja sobie po prostu w tym nie radzę. To jest głupie, to jest kupa.
Ja też. To jest villager.
Bo to villager defense, lol.
To jest villager.
Jednego mi zostaw, proszę. No Jezu, poprosiłem cię.
Ja zabiłem.
Jezus Chrystus, Panie Chrystus, ja...
Dorian!
Masz jedzonko?
Nie.
A mnie nie stać, ja mam 0 pieniędzy i zaraz zginę, bo nie mam jedzonka.
Haha. A mnie nie stać na żadny jedzonek.
Zabiję go, zabiję. No i nie, zaraz będzie stać.
Gdzie jest? Gdzie są?
Zombie z mieczkami, kurde.
Zabiłem zombie.
Ja ani jednego nie zabiłem.
Czemu?
Ej, kupisz jedzonko i dasz mi jednego kotleta, ja zaraz zginę. Mam 1,5 serduszka.
No to atakuj, a nie. Atakuj. Villager, pohandluję, to nie można. O.
Te w czapkach są. To jest villager, sorry, nie chciałem cię walnąć.
Jest! Zabiłem jednego.
Brawo. Twoje marzenie zostało spełnione.
A ja mam półtora serduszka.
Haha.
Stać mnie na jedzonko.
Kup sobie, mnie nie stać. Mam 39. Stać mnie na jeden chlebek, ale oszczędzę.
Ile masz pieniędzy?
39.
Tylko? Mnie już było stać na jedzenie.
Mnie też stać.
Patrz, jaki kradziej jestem.
No jaki kradziej.
<laughs> Teraz mi wyszło. Nie, to nie.
To jest czapka, mam czapkę.
Lol, cheater.
Mam czapkę.
Ile masz pieniędzy?
39, bo mi ukradłeś mojego zombie.
Ja mam 92.
Kradziej zombie to był.
Ale nie sprintuj lepiej.
Nie obchodzi mnie to.
Dobra, zabiłem już zombiaka. Lol.
Zabiłem!
A ja nie zabiłem.
Jej!
Nie, ja nie zabiłem na razie ani jednego.
A mam 3 HP. Kupię sobie chlebek.
Ja nic nie dostałem, bo mnie nie stać.
Dobra, nie sprintuję.
Nie stać mnie na życie, lol.
Kozako.
Zabiję go, zabiję go, zabiję.
Taki kradziej!
Jest! Zabiłem. Są u ciebie kradzieje zombiaczków?
Tom.
Zabijam. Zabiję jednego. Na pewno, na pewno, na pewno go zabiję. Na pewno, na pewno, na pewno zabiłem.
Ej, zabił mnie.
Ile masz pieniędzy?
78.
Ja 140.
Jesteś bogaty.
Zbieram sobie na jedzonko. Ja sobie
A kiedy to się skończy?
mam budki.
Ale mam hełm.
A ja mam mieczyk.
Skąd?
Pół serduszka.
A, tylko 4. Jej, zabiłem zombiaka.
Dobra, zabiłem jednego. Tyle mi wystarczy na razie.
A ja zabiłem 2 i mam mieczyk.
Ja też mam mieczyk. A Bibusi się HP zregenerował.
To jest lepsza siekierka czy mieczyk?
I ta mieczyk. Ja mieczykiem biję.
Mówię siekierko. To ile ma to plus?
Ja mam 150 HP.
One są... Nie, siekierka jest lepsza.
Dobra, zabiłem już jednego, zabiłem drugiego.
Zginąłem. Kim ja jestem?
Jestem martwy.
Ja też.
Ale 170. I za to dostaniemy diamenty.
No fajnie. Jesteśmy martwi.
Wiesz, że czasami jak będziesz obok jakiegoś przedmiotu, to możesz wrócić do gry? Ale tylko czasami.
A jakiego przedmiotu?
Hm?
Wróciłem do gry!
Wróciłem, ja też.
Nie, ja nie mam mojego.
Widzisz, mówię. I co? Hmm?
Od jakiego przedmiotu ja byłem?
I mam 181 pieniędzy, a ty?
160.
I tutaj nie ma żadnych zombiaczków.
O, zginąłem znowu.
Serio? Ja jeszcze nie zginąłem. Na szczęście.
Dobra.
Ile tych zombie? Zaraz przegramy.
Hoho, zginąłem, jestem niewidzialny, hoho. To my jesteśmy tymi, jak to? Villagerami.
Co?
My jesteśmy villagerami?
Nie, nie.
No to...
Ja mam już 200 pieniędzy, lol. Ale fajnie.
A ja zginąłem.
Trzeba ratować Cezariusza.
Cezariusz! A co?
Tak go nazwałem.
Jej, wróciłem do gry.
256.
Nie ma mojej czapki.
Ja mam 256 pieniędzy.
Widzę cię, kozako.
Czekaj, trzeba raz zaryzykować.
Jaka potęga ten nowy zombie. Kradziej! Kradziej! Mam to na nagraniu. Kubek.
Ja też jestem kradziejem i też masz mnie na nagraniu. Okej, mam budki, kupuję sobie mięsko. Jakoś będę żył.
Zginąłem.
Serio.
Tak.
Ja jeszcze nie.
A ja zginąłem.
Dobra. Mam wszystkie głódki.
A ile to jeszcze będzie trwało?
I aż wszystkie NPC-ty zginą.
Co?
No.
Za 2 minuty koniec nagrania.
Co?
A ile zostało villagerów? 6. Nie, nie zabijaj zombie, niech one zginą.
Nie.
Dobra, też nie. Tylko ze mną w środku.
Chcę ratować villagerów. Jestem ratodziej villagerów.
Ratodziej?
Jest. Tak, ratodziej.
Tak, zabijcie tego villagera, zabili.
Czyli nie rób...
Yeah. Tak, tego też zabijcie. Okrodziej.
Weź ich ten. Powstrzymywuj. 279. Ja zbieram na 400 na żelazny mieczyk.
A mnie stać na jaki? Na żaden.
Ile masz pieniędzy?
210. Na drewniany.
Koksu zombie, nie, ja z nim nie walczę.
Zginąłem, kto mnie zabił?
Nie ja. Ja właśnie teraz biję tych zombiaków dwóch, którzy ciebie zabili.
No dobra.
Mszczę cię. Zabiłem ich dwóch, bo dwóch cię pocisnęło. Plecy ci zrobili.
Widzę cię, Kozako.
To dobrze.
Plecy.
Nie zabijajcie go.
No dobra, koniec.
Zginąłem.
No dobra, papa. Koniec dzisiejszego odcinka. Bye, bye.